Alert? Alert! Odpalamy protokół Zraniłeś moje uczucia. Przygotujcie chusteczki, bo mamy dramat tak wielki, tak poruszający i tak łamiący serce, że aż trudno w to uwierzyć. Na celowniku mama ginekolog Nicole Sochacka-Wójcicka, znana z udzielania porad medycznych i jeszcze bardziej znana z wywoływania medialnych afer, właśnie podzieliła się ze światem swoim ogromnym, egzystencjalnym bólem. Otóż, jak sama twierdzi w najnowszym wylewnym wpisie na Instagramie, została wykluczona przez swoje własne, do niedawna bliskie koleżanki i przyjaciółki. Została sama, opuszczona, zdradzona o świcie. Jaki był powód tej straszliwej zdrady? Jak twierdzi sama zainteresowana, bez powodu. Po prostu pewnego dnia obudziła się i jej paczka przyjaciółek już nie istniała. Co za niewyobrażalny horror, co za niewytłumaczalna podłość. W swoim poruszającym, pełnym bólu i cierpieniu wpisie ogłosiła światu z heroiczną odwagą i podniesioną głową: Nauczyłam się żyć bez was. Słyszycie to? To jest krzyk zranionej duszy. To jest manifest siły i niezależności. To jest, no cóż, idealny, chwytający za serce content na Instagrama, który wygeneruje setki tysięcy reakcji i komentarzy pełnych współczucia. My w Alercie Celebryckim jesteśmy oczywiście wstrząśnięci i poruszeni tą historią. Kto mógłby tak okrutnie potraktować mamę ginekolog? Kto śmiał? Ale jesteśmy też, jak wiecie, cynikami i zadajemy sobie jedno małe, niewinne pytanie. Czy to jest autentyczny, płynący z serca dramat, czy może po tych licznych aferach wizerunkowych potrzebny był nowy, bardziej ludzki i wzbudzający współczucie temat, żeby ocieplić wizerunek? Bo nie oszukujmy się, nic tak nie buduje zaangażowania i sympatii jak publiczne pranie brudów i wzruszająca historia o złych przyjaciółkach. To jest klasyk gatunku influencerska drama. A wy co myślicie? To prawdziwa bolesna historia zdrady i wykluczenia, czy może sprytnie zaplanowana akcja P R-owa, żeby zyskać sympatię i zasięgi? Czekamy na wasze opinie i subskrybujcie, bo my będziemy z uwagą śledzić rozwój tej przyjacielskiej wojny.